To ja, Snakes. Mam towar. Zostaw pod drzwiami i zjeżdżaj stąd. AC obiecał 10%. Szkoda, że AC już nie rządzi.
A lovely cheese pizza just for me.
Pizza z serem tylko dla mnie.
Była wrażliwą i delikatną kobietą. Do czasu.
Jesteś zabójcą na zlecenie. Jaki masz plan? Jesteś trupem. B. Udajesz trupa.
Teraz bez mrugnięcia okiem zabija. Śmiechem. Diane Keaton, Plan B. Jutro o 23:15.
Ekstremalne sytuacje i gorące emocje zapewnia producent Rexony for Men.
Najmądrzejsi gimnazjaliści.
Kim zamierzają zostać w przyszłości? Ile znasz języków obcych?
Jeden.
Mam możliwości wokalne, bardzo bym chciała wziąć udział w Radzie Paryż-Dakar.
Dzięki wygranej te marzenia mogą stać się rzeczywistością. Eureko, ja to wiem, w niedzielę o 17:15.
Ten program jest sponsorowany przez Eureko.
Coś stało?
Karaluch w łazience. Do dzieła, rycerzu, do dzieła.
Byłaś.
Rycerz od siedmiu boleści. Śliniak!
Nie ruszaj się!
Rodzina zastępcza w niedzielę o 19:30. Nić ludzkich losów tworzy najpiękniejszy wzór. Radość i smutek, nadzieja i rozczarowanie wypełniają pensjonat podróżą w niedzielę o 20:30 i w czwartek o 20:15.
No, jedziesz, Sławek.
Nazywam się Borewicz. Sławo.
Ulubione zboczenia, oglądajcie dalej.
Byłyśmy same i obserwowałyśmy chłopaków, jak to robią i po prostu chciałyśmy same spróbować. No, najgorzej jest trafić w tą dziurkę.
Też tak Sławek mówi.
Dallas Fort Worth. American Airlines 402 à destination de Dallas Fort
So we have the $500, the
$500, kieszonkowy tłumacz i dwa bilety na późniejszy lot. Pierwszą klasą. Czy to prawdziwy Rolex? A jak pani myśli?
No.
Nie, niech pan do niego zadzwoni.
Nie dla faceta w moim wieku.
You can get beat up for wearing.
Dobry wieczór. Jacek Lasok wita Państwa w piątkowy wieczór 16 grudnia. Wszyscy zastanawiamy się, jakie emocje czekają nas dzisiaj. Która z metod typowania liczb okaże się skuteczna? Czy dzisiejsze losowania przyniosą kolejne wielkie wygrane? Myślę, że odpowiedzi na te pytania poznamy już za chwilę podczas losowania Multilotka i Twojego szczęśliwego numerka. Na pierwsze losowanie, czyli Multilotka, zapraszam już teraz. W kasecie maszyny losującej znajduje się 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, następuje zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. 10, 46, 72, 66, 68, 49, 70, 53, 41, 13, 76, 19, 77, 50, 61, 31, 24, 18, 57 i 69. To było losowanie Multilotka. A teraz, korzystając z chwili przerwy, mam dla Państwa kilka informacji. Przypominam, że trwa sprzedaż sylwestrowych zakładów specjalnych, z których zysk zostaje przeznaczony Fundacji Spełnionych Marzeń na rzecz dzieci z chorobami nowotworowymi. Losowanie tych zakładów już 31 grudnia. Przypominam również o sprzedaży loterii pieniężnej Totalizatora Sportowego. Jest to loteria SMS. Losowanie Multilotka już za nami, więc teraz spokojnie mogę zaprosić Państwa na kolejne. Jest to Twój szczęśliwy numerek.
W kasecie maszyny losującej znajduje się 45 kolejno ułożonych kul. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie czterech liczb. Wylosowane liczby to 38, 16, 45 i 32. A teraz losujemy jedną z 36 liczb. W kasecie maszyny losującej znajduje się 36 kolejno ułożonych kul. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie jednej liczby. Twój szczęśliwy numerek dziś to liczba 4. Aby nie było żadnych wątpliwości, pozwolę sobie raz jeszcze przeczytać Państwu wszystkie wylosowane liczby dzisiejszego wieczoru. I tak zacznijmy od multilotka. Kolejno wylosowane liczby to 10, 46, 72, 66, 68, 49, 70, 53, 41, 13, 76, 19, 77, 50, 61, 31, 24, 18, 57, 69. Twój szczęśliwy numerek dzisiaj wylosowaliśmy 38, 16, 45, 32. I twój szczęśliwy numerek dzisiaj to liczba 4. No i wszystko jasne. Ufam, że dzisiejsze losowania okazały się pomyślne dla wielu z Państwa. I nawet jeśli dziś nie udało się, to proszę się nie smucić i absolutnie nie rezygnować. Przypominam, że jutro w telewizji Polsat kolejne losowania. Duży lotek, multilotek i ekspres lotek. Pamiętajcie, że każda metoda typowania liczb może być skuteczna, wystarczy tylko spróbować. Ja dziś dziękuję za spotkanie. Dobranoc Państwu.
Wesołych świąt, kochanie.